Angoal Lesson six. Pytania z to be. Czy ja jestem? Am I?
Am I?
Czy ty jesteś? Are you?
Are you?
Czy on jest? Is he?
Is he?
Czy ona jest? Is she?
Is she?
Czy ono jest? Is it?
Is it?
Czy my jesteśmy? Are we?
Are we?
Czy wy jesteście? Are you?
Are you?
Czy oni są? Are they?
Are they?
I tutaj wprowadziłem przymiotnik y, y, głodny, hungry, ale krótkie odpowiedzi.
Hungry?
Jeżeli ja pytam coś, to mogę krótko odpowiedzieć, używając yes plus osoba plus to be. Na przykład tak, ja jestem, yes I am.
Yes, I am.
Nie plus osoba plus to be plus not. Na przykład nie, ja nie jestem, no I'm not.
No, I'm, I'm not.
Tak, tutaj do każdej rzeczy, do każdej to be można właśnie tak zastosować e, wzór. Smutny, sad, unhappy,
Sad?
Unhappy.
wesoły, happy, spragniony, thirsty,
Happy.
Thirsty?
zmęczony, tired, świeży, fresh
Tired.
Fresh.
i weszły kolory, colors.
Colors?
Proszę zauważyć, że to jest brytyjska pisownia, to jest amerykańska. Czerwony red, niebieski blue,
Red.
Blue.
czarny black, brązowy brown,
Black?
Brown.
różowy pink, żółty yellow,
Pink.
Yellow?
fioletowy violet lub purple,
Violet.
Purple.
srebrny silver albo gold,
Silver?
Gold.
e, biały white, pomarańczowy orange,
White.
Orange?
szary grey, e, grey,
Gray.
Gray.
pisownia amerykańsko-brytyjska, zielony green.
Green?
E, jeżeli chcemy powiedzieć, że coś jest ciemne, to dodaję przed kolorem dark, na przykład ciemnozielony dark green.
Dark green.
Jeżeli chcemy powiedzieć, że coś jest jasne, to używam light. Light to również światło, lekki, na przykład jasno-brązowy, light brown.
Light brown.
I często przy kolorach pada pytanie, jaki jest twój ulubiony kolor? What's your favorite color?
What's your favorite color?
I odpowiadam, my favorite color is blue.
My favorite color is blue.
Na przykład.